W tym samochodzie jest aż dwadzieścia siedem różnych systemów, między innymi B-Mode, który to system sprawia, że się odzysk- samochód odzyskuje energię z hamowania. Jak się tutaj włączy na B literkę, to właśnie ten system działa i jak podjeżdżamy do jakiejś przeszkody, to on właściwie sam tak jakby wspomaga hamowanie i odzyskuje tą energię. Jest taka rekuperacja i dzięki czemu jest bardziej oszczędna, ekologiczna jazda, czyli można przejechać więcej teoretycznie kilometrów na jednym ładowaniu. Teraz właśnie mamy włączony ten system i tutaj jest na desce jest literka B, czyli jesteśmy na B-Mode. Studiowanie tych bajerów by zajęło co najmniej z godzinę, <laughs> bo naprawdę takich konfiguracji różnych możliwości jest bardzo dużo. Ale jak widać, nawet bez tego można jechać, więc jedziemy.